Nowy gramofon.
Dzień dobry, nazywam się Magda Huzarska-Szumiec i jest mi niezwykle miło zaprosić Państwa do wysłuchania kolejnego odcinka Nowego Gramofonu. Dzisiaj mam wyjątkowych gości, dwie znakomite ukraińskie poetki, rezydentki Instytutu Literatury. Witam Olesię Mamczycz
Dzień dobry.
i Mariannę Kijanowską.
Dzień dobry.
A spotykamy się z niezwykłego zupełnie powodu. Otóż z okazji Dni Niepodległości Ukrainy, organizowanych w Krakowie, które się nazywają Art Piknik, odbędzie się szereg warsztatów, spotkań, koncertów z artystami ukraińskimi. I ponieważ Instytut Literatury także włącza się do tego wydarzenia, trzy ukraińskie poetki związane z Instytutem, czyli Olesia, Marianna i Natalia Balczenko, spotkają się ze swoimi czytelnikami. Domyślam się, że podczas spotkania będzie, podczas spotkania będzie rozmowa oczywiście o waszej twórczości, więc chciałabym, żebyśmy dzisiaj porozmawiały sobie też o niej, ale też trochę, żebyśmy porozmawiały o sytuacji artystów ukraińskich, którzy mieszkają obecnie w Polsce. Olesiu, wiem, że zanim przyjechałaś do Krakowa, do, przyjechałaś do Krakowa, zanim wybuchła wojna. Yy, powiedz mi, jak tu trafiłaś?
Przyjechałam we wrześniu dwudziestego drugiego roku na stypendium taki roczny akademicki, który się nazywa Lane Kirkland. No to właśnie był bardzo ciekawy powód przyjechać, tylko pośród mojego stypendium e, zaczęła się inwazja i e, nie mogłam już wrócić. A początek te, tego stypendium był bardzo ciekawy, bo musiała spędzić rok na Uniwersytecie Jagiellońskim, mając różne kontakty w środowisku zawodowym, literackim i pisząc pracę na temat polskiego rynku książki.
I udało ci się ją napisać?
No bardzo trudno udało się. Naprawdę nawet nie, nie, nie dobrze pamiętam, jak to się udało. Pamiętam tylko, że było bardzo trudno i że po prostu państwo profesorowie i e, organizatorzy tego Kirklandu bardzo sprzyjali, żeby chociaż jakoś ja skończyła ten program.
To świetnie. A ty, Marianna, jak znalazłaś się w Polsce?
Ja znalazłam się w Polsce duchowej w dzieciństwie jeszcze, bo moja babcia była Polką i właśnie dorastałam na piosenkach polskich, na bajkach Marii Konopnickiej, chociaż w domu nie mówiono po polsku.
O!
Drugi, drugi etap,
Już fizycznie, jak przyjechałeś.
drugi, nie, wyszłam za męża polonistę
Nie, jeszcze był jeden. A, <laughs> rozumiem.
i, i zostałam redaktorką niektórych jego przekładów, w tym Stanisława Lema. A później dostałam się na stypendium ministra kultury polskiej w dwa tysiące trzecim roku. I to był mój pierwszy pobyt dłuższy w Polsce. I właśnie dopiero wtedy zaczęłam mówić po polsku. Przedtem nie mówiłam po polsku w ogóle.
No świetnie to robisz. A teraz jak długo jesteś w Polsce?
Ja dopiero przyjechałam parę tygodni temu, bo przedtem byłam w Berlinie na stypendium twórczym i naukowym <clears throat> i przyjechałam do Krakowa dopiero szesnastego lipca.
A to rzeczywiście niedługo jeszcze jesteś. Powiedzcie mi, bo obydwie jesteście uznanymi poetkami, nagradzanymi, wydawanymi. Czy gdy wybuchła wojna, no tak jak wszystkich, świat się zawalił i trudno było się w tym wszystkim zorientować, co się dzieje, czy jak ten świat runął w posadach, to myślałyście choć przez chwilę, żeby przerwać pisanie, a może odwrotnie, szukałyście schronienia w literaturze?
Ogólnie rzecz biorąc, każdy autor bardzo po różnemu reaguje na te wyzwanie. Ja znam koleżanek, kolegów, którzy po prostu nie mogli pisać. I znam tych, którzy pisali, pisali, pisali. Ja jakiś czas e, nie mogła pisać. Może trzy, pierwszych trzy, cztery, pięć miesięcy. A potem e, wróciła do mnie twórczość i ja e, piszę jakby, mam dwa bieguny mojej twórczości. Jedna to poezja, tłumaczenie takie w cudzysłowie dorosłe, a inne to książki dla dzieci. I e, z początkiem tej e, wojny na szerokiej skali ja po prostu absolutnie nie mogę pisać dla dzieci, ale piszę dużo poezji dorosłej.
A czy zauważyłaś, że twoja twórczość się jakoś zmieniła pod wpływem wojny?
No ta zmiana dla mnie jest ważna, bo książki dla dzieci też są ważną częścią mojej identyczności. Ja nie mogę pisać teraz z żartem.
Tak.
Piszę coś bardziej dramatycznego, bardziej hermetycznego, ale właśnie ta poezja pomaga mi przetrwać. Dla mnie to jest taki też rodzaj terapii.
Zupełnie inaczej tak naprawdę, bo tak jestem w swoim środowisku znana od lat jako grafoman, bo uprawiam takie wierszyki akrostych, akro, akrowiersz, nie?
Mhm, akrostych.
Akrostych. I, I właśnie bardzo dużo pis, piszę normalnie. A jak zaczęła się ta wielka wojna, to zaczęłam pisać dzień, dziennik, nie dałam rady. Nie mogłam pisać wierszy. Za cały rok, za pierwszy rok tej wielkiej wojny napisałam tylko szesnaście wierszy, ale cały ten czas myślałam jakby nad książką, bo chodziło mi o tym, żeby wymyślić cały język nowy, którym wcześniej nie pisałam nigdy.
Mhm.
I napisałam jakby rok myśląc o książce, napisałam ją od lutego do połowy maja. Już jest, już jest wydana w Ukrainie.
Jaki nosi tytuł?
Блискавка зустрічає воду і вітер. Piorun spotyka wodę i wiatr. To trudno opowiadać o wierszach.
No wiem.
Chodziło mi o to, że pamiętałam słynny esej Hanny Arendt, napisany na początku lat sześćdziesiątych. Właśnie wtedy wybuchła pierwsza faza wojny we Wietnamie i ona z doświadczeniem drugiej wojny światowej, ona nagle okazała się jakby wojna jako spektakl, czyli
Mhm. Pokazało jako przedstawienie.
jako przedstawienie właśnie, i ona w tym eseju rozmyśla o tym, czy ona jest świadkiem tej wojny i w jakim stopniu człowiek, który ogląda. I przecież ona jako osoba pochodzenia żydowskiego z doświadczeniem emocjonalnym Holokaustu, jak ona przeżywa tą wojnę, patrząc z perspektywy wojny, która minęła. I to dla mnie była bardzo ważna taka kwestia dla, dla mnie, bo przecież osoba nawet mieszkająca w Ukrainie też jakby patrzy na wojnę przez ekran, tak lub owak. Czyli nie każdy doświadczy właśnie tych najgorszych rzeczy, które, które stają się na wojnie. Ja zaczęłam właśnie z tym, że pisałam tą książkę będąc poza Ukrainą, ale wtedy chorowałam bardzo ciężko i byłam zamknięta w pokoju. Po prostu nie wstawałam z łóżka. I dla mnie to też była kwestia tego, czy mój pokój w Berlinie różni się od mojego pokoju we Lwowie. Też by nie wychodziłam na zewnątrz, też bym śledziłam za...
Z tej perspektywy też oglądałabyś tą wojnę.
Tak, właśnie to i, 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 i ja i nie chciałam właśnie, ale chciałam okazać szacunek jakby temu zróżnicowanemu doświadczeniu, czyli zakwestionowałam swoją pozycję świadka, czy jestem świadkiem.
I zdałam sobie sprawę, że muszę użyć języka mitologicznego, czyli tylko, tylko mit pozwala jednocześnie jakby być w środku czasu i zewnątrz czasu, w środku przestrzeni i zewnątrz tej przestrzeni.
Obok.
I z drugiej strony mit w, re, w realiach postprawdy, mit jakby jest prawdą, bo mit nie ma tych kwestii, nie, po prostu jest.
Staje się tą prawdą, prawda?
Bo osoba, która jest w środku mitu, ona nie kwestionuje tego, czy istniał Jezus Chrystus, czy nie. On po prostu, dla niej, jeśli ona jest w środku, on istniał.
To jest. Mhm.
On jest. I w tym sensie to chodziło właśnie o, o, o taki podmiot wiary, ale z punktu widzenia no, hermeneutyki, Habermasa na przykład i tak dalej, bo, bo ja muszę uwierzyć w to, co widzę na ekranie, tak? W sytuacji postprawdy.
Tak.
Dla mnie to jest bardzo ważna kwestia. Jest wiara w to, co widzę, czy nie? Bo, bo też niewiara jakby wyklucza mnie z, z grona świadków. I właśnie skonstruowawszy ten, tą jakby tą strukturę historii idea, ja przez rok tą, tą strukturę robiłam. I chciałam bardzo intensywnie napisać wiersze, żeby w ogóle nie było innych zajęć, czyli żeby to była taka rzeka wierszy, żeby nie miałam, czyli konstruowałam bardzo ide- przez historię idea, a pisałam przez ciało.
Hmm, ciekawe. Ale wojna nie jest obcym ci tematem, bo twój chyba najbardziej znany do tej pory tomik to jest tom, to jest Babi Jar na głosy. I dotyczy on rozstrzelania Żydów w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku w Babim Jarze. Jak te głosy żydowskie do ciebie wtedy przyszły?
Oni przyszli, przyszły do mnie z, z mojej działalności, bo od, od dwa tysiące czternastego roku do końca szesnastego miałam jedenaście wyjazdów z ukraińskimi wolontariuszami bezpośrednio w strefę, w szarą strefę blisko wojny. Nawet mam patrona, bo snajper strzelał nade mną i wyciągnęłam ten patron z drzewa.
Patron to jest kula, po prostu kula.
Kula. Mhm.
Mhm.
I, I rozumiem, że nie chciał mnie zabić, bo gdyby chciał, to po prostu nie celowałby nad głową. Czyli byłam bardzo blisko.
I widziałam jeszcze w czternastym roku, w piętnastym roku, widziałam groby w osiedlach, czyli bo na przykład podwórko z drzewami, z trawą było zaminowane, więc ktoś nie mógł pochować rodzeństwo czy, czy kogoś z rodziny na cmentarzu i po prostu pochował pod, pod budynkiem, pod, pod blokiem po prostu. Po prostu przy wejściu do klatki schodowej. I ja te rzeczy widziałam nie, nie jako pojedyncze coś, a jako system. Po prostu przecież w szesnastym roku to już dwa lata to działało i było coś takiego, co mnie na przykład przeraziło, bo byłam blisko Stanicy Ługańskiej w miasteczkach wyzwolonych przez ukraińską armię i tam były dzieci, które spędziły w swoich domach, ale w schroniskach, czyli w podwalach gdzieś tam pół roku i więcej.
To już trwało.
Właśnie jak, jak przyjechałam tam, to dopiero pierwsze półtora miesiąca były jakby w szkole. I zobaczyłam, że po prostu nie rozuczyły się biegać, bo cały czas istniały, jakby jak, jak człowiek po operacji uczy się chodzić,
Tak.
po prostu dzieci od, odzwyczaiły się biegać od tych gier ruchliwych.
Biegać.
I to, to, to tak na,
Od normalnych dziecięcych zabaw się odzwyczaiły.
tak, to, to, to tak naprawdę, jeśli ty na to patrzysz świeżym okiem, to przeraża. I, i takie, takie drobiazgi po prostu. I,
I to przełożyłaś.
nie, i to był, i to, i to wszystko, to, to, to co widziałam, no nie doświadczyłam, ale widziałam jakby post factum, to mnie, to na mnie wywarło ogromny wpływ i zaczęłam pisać książkę o wojnie właśnie, która trwała od czternastego roku w Ukrainie i moim tematem właśnie były zwłaszcza dzieci, chociaż nie tylko. I zaczęłam jednocześnie pisać książkę opowiadań o dzieciach właśnie w Doneckiej, Ługańskiej oblastiach. I nagle okazało się, że ludzie czytający te wiersze odbierają to jako wiersze o Holokauście. Bo jakby nie, nie zdawali sobie sprawy, że ta wojna, która już trwa w Ukrainie, że ona już jest taka duża wojna. Bo jakby mówi się teraz, że teraz dopiero zaczęła się duża wojna. Ja wiedziałam jakby skrawki tej ogromnej wojny jeszcze w czternastym, piętnastym roku.
I jeszcze jedno zdanie tylko powiem. I właśnie dawałam wywiad w piętnastym roku dziennikarce Jelenie Fanajlowej, Radio Swoboda rosyjskie. I powiedziałam wtedy, jeszcze wtedy, czyli przed Timothy Snyderem, że ta wojna ma niektóre właściwości ludobójstwa.
Tak jak druga wojna światowa, tak jak to, co się wydarzyło w Babim Jarze.
Tak jak druga, tak i, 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 i to, co wydarza się teraz. Ale ja, ja mówię, ja wiedziałam te jakby szczegóły, które łączyły się właśnie w, jakby w namiar, w zamiar ludobójstwa.
Mhm.
I właśnie to, to wtedy powiedziałam. I zostałam zaproszona po prostu na występ w Babim Jarze i zrozumiałam, że nie, może, nie mogę czytać tych wierszy z Donecka, z Donbasu, spod Donecka. No nie byłam oczywiście w czasie już okupacji w okupowanym Donecku. Że nie mogę ich czytać jako po prostu wiersze o ofiarach. I napisałam parę wierszy jakby po prostu, bo poczułam, że muszę. Nie, nie zmusiłam siebie, a po prostu jakby samo przyszło. Ale później po czytaniu właśnie w Babim Jarze zaczęła się ta książka. I dlatego nazwałam ją Głosy, bo miałam tak, tak, takie przeżycie, jakby to we mnie weszło.
Mhm.
E, tak.
I oni przemawiali przez ciebie. Chciałam przypomnieć, że ten tomik Marianny został wyróżniony naprawdę bardzo prestiżowymi nagrodami. Między innymi nagrodą Tarasa Szewczenki, nagrodą Europejski Poeta Wolności i Międzynarodową Nagrodą Literacką imieniem Zbigniewa Herberta. To bardzo duże osiągnięcia, ale Olesia też jest laureatką wielu nagród. Niedawno przyznano ci nagrodę imieniem Łesi Ukrainki za zbiór wierszy dla dzieci Jak płakać w poprawny sposób. Ołesiu, jak dzieci w tej sytuacji mogą płakać w poprawny sposób?
Trudno zmienić temat od tego, co mówiła Marianna, do literatury dla dzieci i w ogóle do dzieci. Naprawdę mm, ja jestem milcząca na temat dzieci teraz. Ja po prostu, wydaje mi się, że ta wojna jest na tyle mm, dorosła, że dzieci stają małymi dorosłymi. Ja po prostu nie znam, ja nie, nie znam, jak pisać do nich teraz, nie znam, jak mówić do nich teraz. Ja, mój głos do dzieci zniknął z, z, z mego gardła.
Rozumiem.
A ta książka była napisana może pięć lat temu, sześć lat temu. Ona jest bardzo śmieszna i Wydaje mi się, że dzieci mają mieć jakąś kontynuację normalnego życia. Przez to e, ukraińskie książki dziecięce wracają do nich teraz, zwłaszcza e, kiedy dużo dzieci wyjechało i e, pojawiła się taka mocna potrzeba w książkach ukraińskich dla dzieci.
Tak.
E, Oni by, były udostępniane za darmo e, w formie P D F-u jakiś czas. I, I ja spodziewam się, że wrócę do tego tematu po zwycięstwie, ale teraz naprawdę po prostu nie mam tam głosu.
Wiem, ale na początku wojny przetłumaczyłaś jedną książkę dotyczącą wojny na Ukrainie, czyli Będę jak patron. To jest tłumaczenie ksią- bajki Katarzyny Ryrych. Kim jest ów patron?
No, tłumaczyć to zawsze jest łatwiej, bo to jest już czyje, czyjś tekst.
Czyjś, tak.
To bardzo sympatyczna książka znanej polskiej autorki, która napisała bardzo wzruszające od imienia synka psa Patrona. Pies to taki stał, no, nawet symbol dla ukraińskich e, obywateli, bo e, to jest jeden z takich e, psów, które pomagają rozminować tereny Ukrainy. E, I on, on jest takim symbolem, że ja widziałam, e, kiedy jeździłam do Ukrainy, i zabawki na ten temat w sklepach, i e, koszulki na dzieciach z logotypem psa Patrona, e, magnesy, cokolwiek. E, Książka pani Katarzyny Ryrych była mm, wydana w dwóch językach, i po polsku dla polskich dzieci, i po ukraińsku. Teraz będzie wydana jeszcze raz w Ukrainie, w charkowskim wydawnictwie Wiwat, tylko po ukraińsku. No naprawdę jestem wdzięczna tym autorom, którzy mogą teraz pisać na ten temat, i pani Katarzyna jest bardzo zaangażowana w ukraińskim temacie. Jej książka to jedna z takich książek, którym, które warto przeczytać polskim na przykład dzieciom, żeby rozumieć, przez co przeszli ich nowe koledzy w szkole, bo no nie jest łatwym adaptowanie ukraińskich dzieci, naprawdę.
Koledzy. A ty, Marianna, napisałaś, przetłumaczyłaś też wiersze dla dzieci. Na przykład Juliana Tuwima przetłumaczyłaś na ukraiński. Czy dzieci w Ukrainie lubią Lokomotywę albo Ptasie Radio?
Przetłumaczyłam tak naprawdę znacznie więcej. Tłumaczyłam i Danuty Wawiłów, i no, przetłumaczyłam około dwudziestu autorów dla dzieci. Po prostu jakby te moje przykłady nie były zapotrzebowane.
Wydany jest Tuwim, a zrobiłam znacznie więcej.
Tak.
Chciałam, nawiązując do tego, co mówiono wcześniej, właśnie ja jak robiłam, ja robię bardzo takie tłumaczenia bardzo bliskie do oryginału.
Mhm.
Ale w Lokomotywie specjalnie odeszłam świadomie od słowa armata.
Rozumiem.
I u mnie tam jest tak, zamiast armata, щось надзвичайно смішне, колеса у нього немов пенсне.
Czyli czym zastąpiłaś słowo armata?
Właśnie zastąpiłam opisem, ale ilustrator narysował rower, czyli armata oczywiście ma takie koła, jak pensne, jak w okularach.
Koła. Okulary. Mhm.
Ale nie chciałam wątku militarnego w wierszu dla, dla dzieci.
Wprowadzać do
No te wiersze są bardzo dobrze czytane i ja do tej pory, chociaż ta książka, to, to były dwie książki, pta, Ptasie Radio i Słon Trąbalski, jedno, jedna wydana była jeszcze w końcu lat dwutysięcznych, a druga za dziesięć lat bodajże. Ale właśnie ja cały czas jakby znajduję jakieś, jakiś feed, feed, feedback od, od, od rodziców i wiem, że nawet moja znajoma namalowała książkę dla córki i wpisała moje tłumaczenia wierszy Tuwima.
odbiór.
Także to, to, to mnie bardzo cieszy, niezmiernie cieszy, ale chcę też powiedzieć, że dla nas poezja polska dla dzieci jest bardzo ważna. I nawiązując do Tuwima, jego wiersze okazywały się publikowane w, w tłumaczeniach po ukraińsku prawie od razu po wydaniu w Polsce, czyli w latach no, tysiąc dziewięćset dwudziestych i trzydziestych w prasie ukraińskiej, w periodykach od razu znajdowały się te przykłady.
Tak, przed wojną.
I właśnie myślę, że te wierszyki, a przecież świat, świat wtedy był też po wojnie. Właśnie te wierszyki są bardzo Ważny jako, jako struktura takiego świata, który nie, przy, nie znika, nie przemija. Czyli mama zawsze przeczyta wiersz jutro, wieczorem.
I będzie to jutro.
I, i będzie to jutro, tak. I to jest jakby taka bardzo ważna rzecz. Ja y, zastanawiałam się, czy teraz, gdyby tłumaczyłam ten wiersz Lokomotywę, czy zastąpiłabym armatę znów. I zdecydowałam, że też zastąpiłam.
Mhm. Tak, bo te wiersze przynoszą dzieciom ukojenie, prawda?
Mhm.
Mimo całej tej sytuacji. Myślę, że też w ogóle literatura polska jest ważna dla Ukraińców w tym momencie. Świadczy o tym choćby sukces portalu Posestry, którego redaktorką jest Olesia, czy, który jest wydawany przez Instytut Literatury. I tam jest publikowana polska literatura w przekładzie na język ukraiński, prawda, Olesiu?
Tak, miksowana polska literatura w przykładach, a ukraińska. I w ogóle wydaje mi się, że jeszcze do tej inwazji Ukraińcy więcej znali polskiej literatury niż Polacy ukraiński. Przez taki ruch dość zorganizowany, kiedy dużo naszych autorów jeździło na różne stypendyjne programy, wracało z, już znając język polski. Dużo jest taka u nas właśnie nawet taka tradycja, kiedy podczas Związku Radzieckiego kręgi kulturowe odbierali nową literaturę przez polskie przykłady. Specjalnie dlatego uczyły się języka polskiego, więc w kręgach literackich to nie było zbyt dziwne czytać po polsku. Można było nie mówić, ale dużo, sporo osób czyta po polsku i sporo osób e, ukraińskich autorów tłumaczy po pol- z polskiego.
Tak.
Dobrych autorów, dobrych poetów.
I pewnie dlatego jest taki szeroki odbiór waszego portalu.
Myślę, że Polska teraz stała jeszcze bardziej ważna w tych warunkach, kiedy e, jesteśmy po jednej takiej stronie walki i dużo naszych osób okazało się w Polsce. I e, jakaś część osób, które przed tym czytali rosyjską literaturę, stracili do niej smak i chcą znać, a co było z innej strony naszej granicy, na zachód. To jest taki bardzo naturalny interes teraz do, e, do polskiej kultury.
Mhm. I myślę, że o tym wszystkim powiecie na spotkaniu, które odbędzie się w ramach Art Pikniku. Zapraszamy Państwa serdecznie na to spotkanie z Olesią Mamczyc, z Marianną Kijanowską i Natalią Belczenko. Odbędzie się ono dwudziestego drugiego sierpnia o godzinie dziewiętnastej.
W krakowskiej kawiarni księgarni przy ulicy Sławkowskiej dwadzieścia osiem. Kawiarnia-księgarnia nazywa się Nić. Zapraszamy. Dziękuję Wam uprzejmie.
Dziękujemy ogromnie.
Dziękuję.
Program powstał w Instytucie Literatury w Krakowie.